Pozwólcie, że co do opinii w kanale Ciszej niż Myśli opowiem Wam jeszcze jedną opowieść taką. Też ją bardzo, bardzo lubię. Dziewczyna w pewnej wiosce okazało się, że zaszła w ciążę. Naciskali na nią, kto jest ojcem. W końcu powiedziała, że ojcem jest mnich, który mieszkał za wioską, stary człowiek, do którego wszyscy przychodzili po poradę. Cała wioska ustaliła, że biorą dziecko, idą do mnicha, położyli przed nim. Sczyścili go za to, że zrobił dziecko tej młodej dziewczynie. Powiedzieli, że to dziecko zostawiają jemu na wychowanie i że nigdy więcej do niego już nie przyjdą. I wrócili do domu, a kiedy wracali, mnich spojrzał na nich odchodzących i powiedział tylko: dobrze, bardzo dobrze. Po jakimś czasie dziewczyna, dręczona wyrzutami sumienia, przyznała się, że ojcem jest młody chłopak z sąsiedniej wioski jednak. Więc cała wioska znowu zrobiła naradę, polecieli do mistrza duchowego, do mnicha, przynieśli mu różne prezenty, na kolanach go przepraszali, poprosili, żeby oddał im to dziecko. On im oddał. Jeszcze mu powiedzieli, że będą już teraz znowu do niego przychodzić. A kiedy odchodzili, patrzył za nimi i mówił tylko: dobrze, bardzo dobrze. Człowiek oświecony człowiek, który nie dał się zniewolić opinią. Kiedy patrzy w lustro, czuje się dobrze, bo wie, kim jest, bo zna swoją wartość, bo zna prawdę. I tyle.